Zastanawiam się, czy moglibyście ciszej nieco wołać, ale kończy się jak zawsze. Wyciągają do mnie ręce i pytają, czy na chwilę nawet z nimi nie zatańczę. Więc tańczę, nasze danse macabre. Nasze danse macabre.
Okej, mam. Mam. Dobra, dzięki, czacior. W sensie to nie jest jakieś takie...
Czad dobre, dobre daje, nie?
No dobra, dobra, dobra. Które spośród wszystkich Hot 16 Challenge ekipy twoim zdaniem było najgorsze?
Najgorsze?
Które ci się najmniej podobało? Kogo? Kogo Hot 16 Challenge?
A bierzemy pod uwagę, a Jojo zrobił?
Ekipy, w sensie ekipy naszej, ekipy w sensie naszej.
Ekipy, ekipy. Okej.
Nie bierzemy pod uwagę właśnie operatora. No Jojo jest w sumie, wiecie, już bardzo blisko, no bo z Majkiem i w ogóle, ale mówimy tak stricte o ekipie.
Jesteście gotowi, czat? <laughs> Dobra.
Na pewno nie chcesz sobie zjeść?
Mam dwie osoby, nie potrafię zdecydować. Moim zdaniem oba mi się nie podobały i po prostu. I było to... I kolejność nie ma znaczenia. Powiem nawet alfabetycznie. J. Krzychu i Mikser.
Serio? Mi się na przykład Miksera mega podobała.
Nie podobało mi się, nie podobało mi się, ale być może to po prostu kwestia mojego gustu muzycznego, który akurat nie podpasował właśnie pod te dwie Hot 16.
No ale w sumie właśnie najlepsze jest to, że nawet na TikToku widziałam, że robią ludzie ankiety, które się im najbardziej podobały.
Chociaż nie, i Patec jeszcze, tak. W sumie z tych trzech to Patec, no ten freestyle zestresował się. Patec po prostu nie wyszło mu, bo się zestresował. Bo Patecki umie dobrze przyfreestylować, umie też kiepsko przyfreestylować. <laughs> To jest, wiecie czat, że częściej kiepsko, rzadziej dobrze, ale gdzieś tam wypośrodkuje i jest git. Ale wtedy się zestresował, bo robił to po raz pierwszy. No ale jeśli chodzi o taką nutę, no to te dwie faktycznie, no mi po prostu nie pykły, nie? Dobrze, a pytanie brzmi, tryhardujemy, co? <laughs> Tryhard, musimy wygrać. Pytanie brzmi, czy jest rzecz, której tak jakby zakupu żałujesz, że uważasz, że to były źle wydane pieniądze i że nie kupiłabyś jej nigdy i wręcz ci jest trochę głupio, że to zrobiłaś i chodzi o takie drogie rzeczy, nie? Że tak, Jezus, po co ja to zrobiłam?
No. <clears throat> Znaczy, powiem tak.
<laughs> Wszystkie takie są.
Nie, absolutnie. Wymienię to tak, jak mówił to Krzychu, czyli mój menadżer. Pamiętam, że jak pracowaliśmy już ze sobą około chyba 8 miesięcy, to bym powiedział, że mimo tego, że jakby dużo pracuję i jakby staram się to wszystko rozwijać i oszczędzać, to jestem naprawdę, jak osobę, która gdzieś tam pracuje w social mediach, influencerkę, to jestem oszczędną osobą i naprawdę zaoszczędziłam pieniążki i powiedział mi, ty wreszcie sobie coś kup, jeżeli chcesz. Ja mówię, że nie, bo zaraz na pewno jak coś kupię, to na pewno zbankrutuję, na pewno już nic nie będę miała. I w pewnym momencie sobie tak stwierdziłam, że kurczę, kiedy jak nie teraz mogę sobie coś kupić, skoro mnie na przykład na to stać i na to pracuję i lubię te rzeczy i zawsze...
Tu jest odpowiedź na pytanie, Wera tak jest, tak robi.
No, ale chcę tak na okrężnie, ale chciałabym wytłumaczyć, o co mi chodzi.
<laughs> Tak więc tu jest odpowiedź, co Wera tak?
Za dużo gadam?
No dawaj, dawaj, dawaj.
I w pewnym momencie sobie zdałam sprawę, że w sumie mogę sobie tą rzecz kupić i że jak kiedyś na przykład...
Dzięki za suba. Mowa wprowadzająca, <laughs> tak.
No co? Że jak zbankrutuję, to przynajmniej będę mówić, a kiedyś sobie to kupiłam, kiedyś mnie było na to stać i w sumie fajnie i wiecie, o co chodzi, i sobie na to zapracowałam i dlatego sobie na przykład kiedyś kupiłam torebkę Louis i na przykład wtedy tam na tamten moment uważałam, że to jest super zakup, tą pierwszą torebkę Louis, a na przykład teraz to jest torebka, w której chodzę najrzadziej.
Tom, co mówili zawsze, że spełniłaś marzenie i tam memy były.
Tak, że się śmiali, bo spełniłam marzenie, że kupiłam, ale to no tak, no wiadomo, marzenia marzeniami, ale potem właśnie na Dzień Kobiet dostałyśmy z wszystkimi z dziewczyn, wszystkie dziewczyny ekipy
<laughs> Ode mnie, to ja. To byłem ja.
dostałyśmy od Karola na Dzień Kobiet torebkę i ta torebka teraz o wiele bardziej mi się podoba i częściej ją noszę, więc tamta tak sobie stoi, więc za niedługo ją sprzedam, bo stwierdziłam, że ostatnio kupiłam sobie troszkę za drogie buty od Nowcia i muszę sobie po prostu teraz ją sprzedać.
A, czyli jednak jest czad, jednak taka jedna rzecz.
Ale ja go nie żałuję na tamten moment, tylko po prostu z perspektywy czasu uważam, że nie było to słuszne.
No, ja bym tutaj mógł wymienić szereg nieprzemyślanych inwestycji, ale to nie było pytanie do mnie, no cóż. <laughs> No dobrze. <laughs>
Dobra, to mam pytanko. Karol, chciałbym się dowiedzieć, czy tam było tak napisane, żebyś wyjaśnił, o co chodzi z mikserem, czy się nie lubicie, czy masz do niego jakąś spinę, czy co? O co chodzi?
Nie mamy spiny. Z Mikserem po prostu nie rozmawiamy też na co dzień, bo on nie ma takiego klimatu jako osoba, który pasuje, który się zgrywa z moim, więc też na co dzień nie spędzamy czasu za bardzo razem, nie nagrywamy też razem, więc też mało po prostu rzeczy robimy wspólnie i dlatego tak, ale w sensie nie mam nic, nie? Do miksera. No nie wiem. Czy to już jest?
<laughs> Jaka cisza! Nie mam nic do miksera.
Zaliczasz to czy nie? Czad zaliczacie?
No zaliczam. Ale mogę jeszcze się zadać jeszcze jedno.
No dawaj, dawaj, można drążyć, można, no.
A dobra. Tak, dobra.
Tak, tak.
A kiedy był taki moment przełomowy, w którym stwierdziłeś, że się już z nim nie dogadujesz? W sensie, jakiś taki był moment, czy to tak po prostu?
Myślę, że w trakcie daily, jak siedział w jaskini strasznie długo i wiesz, nie wiem, umawialiśmy się na nagrywki, nie przychodził, pisałem, żeby na przykład wszyscy wbijali, on nie przychodził. No więc uznałem, że po prostu to nie jest coś, co go jara, więc też nie będę go zmuszał i przestałem już pytać, nie? No i no bo jeszcze na samym początku, jak oni się wprowadzili, to w ogóle jest też śmieszne, że tam na początku właśnie strasznie ludzie tam wtedy był taki okres, że tak cisnęli Miksera i Martę, że oni się wprowadzili do nas, coś tam, coś tam.
No tak. A potem odbili się totalnie.
I wtedy oni dużo z nami siedzieli i nagrywali, a później Mikser się zamknął w jaskini, no i po prostu Już nie chciało mu się, nie wiem, nagrywać ze mną, w sumie to też z innymi, no nie wiem, po prostu tak. Dlatego jakoś niespecjalnie utrzymujemy kontakt. A ja mam pytanie.
Nie angażować się w relacje w ogóle.
Tutaj zasugerowałem się Nusią, w ogóle chyba z trzeci raz.
Nusia! <laughs>
Wera, czy palisz papierosy albo podpalasz papierosy, albo kiedy ostatni raz paliłaś papierosy?
Zdarzyło mi się palić papierosy, aczkolwiek nie palę ich na co dzień, ale zdarzyło mi się i to nie tak, że zdarzyło mi się, że wiecie, raz mi się zdarzyło, ale nie palę ich.
A kupowałaś na przykład sobie paczki papierosów?
Zdarzyło mi się i nawet opowiadałam historię. Ostatnio nawet na streamie to opowiadałam, że bo ja ogólnie przez całe życie nienawidziłam papierosów i nienawidziłam jakby samego tego faktu i najlepsze jest to, że do momentu chyba trzeciego roku studiów nie zapaliłam nigdy w życiu ani jednego bucha, ani w ogóle nic, serio. I nie ściągnęłam w sensie żadnego papieroska, nic.
Nie ściągnęłaś czysta. Nigdy.
I najlepsze jest to, że raz miałam strasznie stresujący egzamin na studiach i pamiętam, że siedzieliśmy wtedy w forum i każdy mnie zawsze namawiał na te papierosy. Ja mówię, że weź, dajcie mi spokój, że nie palę i po prostu palcie sobie sami i tyle. I w momencie, kiedy miałam właśnie taki strasznie ciężki okres, bo wtedy pracowałam i to w ogóle wtedy jeszcze po 16 godzin dziennie w restauracji, jeszcze wtedy miałam studia, a jak wiecie, prawo to nie są jakieś najłatwiejsze studia. I wtedy miałam chyba jakiś egzamin, już nawet nie pamiętam z jakiego prawa, ale chyba nie wiem, z cywila albo, no nie pamiętam. W każdym bądź razie strasznie się tym egzaminem stresowałam i też długo zakuwałam i tak dalej. I pamiętam, że byliśmy w forum się tak wyluzować, ja cały czas się spinałam tym egzaminem i podszedł do mnie kolega i się pytał: chcesz fajkę? Palisz? A ja mówię, że nie, nie, ja nie palę. O, szanuję, bardzo dobrze. A ja sobie myślę wtedy tak, byłam już taka, że nie wiedziałam, co robić i to była pierwsza osoba, która jak się mnie zapytała, czy chcę fajkę, to mnie do niej nie namawiała. Stwierdziłam, a dobra, daj. I na drugi dzień kupiłam paczkę.
<laughs>
To w ogóle nie ma sensu, ale tak zrobiłam i potem tak się stresowałam.
Jezu. Bo to jest czas, to jest typowa dziewczyna, czyli jak ktoś jej mówi, no weź zapal, to ona, nie, nie zapalę, a jak ktoś jej mówi, chcesz fajkę? Nie. A no i bardzo dobrze, to ona mówi, a nie, to dawaj, dawaj, biorę.
No nie, ale serio, wtedy to było takie, możecie się z tego mega się śmiać, no.
<laughs> Patuska, uuu, patuska.
Ale później już jakby zapaliłam przez kilka tam jakichś tam dni.
Nie no.
O Boże, jak moi rodzice to oglądają, mój tata do tej pory myśli, że ja nigdy nie zapaliłam papierosa.
Przecież ja nawet ostatnio twoim rodzicom mówię.
Tak, no tak się wkurzyłam na ciebie, wiecie co Karol zrobił, ale żeby nie było, że paliłam przez długi czas, po prostu przez jakiś czas paliłam, jak się stresowałam tym egzaminem, potem już nie paliłam.
<laughs> Trollowałem ją i cały czas...
W każdym bądź razie, no wtedy na tym, no przez jakiś czas wtedy jak były te egzaminy, to paliłam, a potem już nie paliłam.
Kiedy? Dzięki za pieniążki w donajcie.
W sensie nie mam czegoś takiego, że mam nauk czy coś. Dziękujemy bardzo. A Karol kiedyś tak zrobił.
No ale a co w ostatnim czasie nie podpalałaś?
Co za mina?
No bo powiedziałaś, o, ja to tylko paliłam wtedy, kiedy miałem egzamin.
Nie tylko powiedziałam, że nie tylko, tylko po prostu wtedy jakoś tak więcej, a teraz mam coś takiego, że jak czasami mi się zdarzy, powiedziałam to przecież.
I zdarzyło ci się na przykład w ostatnim czasie kupić paczkę papierosów?
Nie.
W ostatnim miesiącu?
Chyba nie.
Oczywiście, że tak.
Nie, chyba nie.
Nawet sam ci ją schowałem, <laughs> żebyś i nie znalazła.
To nie było w miesiącu, to było u Nowcia, ale to nie było chyba w przeciągu miesiąca.
Nie? Wiecie co zrobiłem? Powiedziałem Werce. Wera, jak zobaczę paczkę papierosów, po prostu ją wyrzucę do kosza. I teraz ja powiem ci, jak będzie. Będziesz na mnie zła. Być może nawet się obrazisz. Ale to nic nie zmieni, bo jak zobaczę kolejną, znów ją wyrzucę. Więc masz do wyboru albo być na mnie zła i się obrażać już na zawsze, bo zawsze ci te paczki będę wyrzucał, albo po prostu zaakceptować to i się śmiać z tego. No i tak zrobiłem. I w sumie to byłaś taka przez 3 minuty taka, ale później stwierdziłaś, no dobra. <laughs>
No.
Odpowiedzone, bardzo ładnie czat. Odpowiedzone bardzo pięknie, Wera dała radę.
Dobra, mam pytanie.
Niedobrą rzecz.
Czy podrywałeś mnie, jak byłeś jeszcze z Kingą?
Nie. Jak byłem z Kingą, to nie.
Tak.
No. Właśnie to jest też zabawne, że tam jak wrzuciliśmy ten film, gdzie pokazywaliśmy te stare wiadomości, to tak ludzie połączyli to, że niby w trakcie, kiedy ja jeszcze byłem z Kingą, to się pisaliśmy, co było nieprawdą, bo ten film, który ja wrzuciłem wtedy związany z tą...
Nie no, pisaliśmy, ale w ogóle nie jakby pod względem jakiegoś związku czy coś w tym stylu. To było tak wymienienie kilka wiadomości na, wiesz, siemka, coś tam, coś tam i czy będziesz moją jakąś tą...
A to było na zasadzie, że ty nawet... No, albo na przykład ty skomentowałeś mi story czy coś, albo ja tobie, ale w każdym razie chodzi mi o to, że ludzie też nie wiedzą tego, że ten film, który wyszedł, on nie wyszedł od razu po tym, tylko chyba z tydzień po tym, nie?
Tak, tak, to było bardzo takie koleżeńskie, serio.
Więc to też jakby trochę zmienia percepcję czasu w tym wszystkim, że jakby jeśli coś było, czyli na przykład jak w dniu, nawet w dniu, kiedy wrzuciłem film ten z wyjaśnieniami, pisałem z tobą i tam coś na przykład już takiego pisałem, że na przykład podrywałem cię czy coś, no to to było już ponad tydzień po zerwaniu, nie? No.
No tak, nie no, no oczywiście my się zgadaliśmy z Karolem dopiero w momencie, kiedy już on był po zerwaniu z Kingą i jakby tutaj też ja nie należę do dziewczyn, które odbijają facetów, jakimś zajętym facetom, w ogóle nie. I najlepsze jest to, że do tej pory jest wiadomość, której ja Ci napisałam, że ale super filmy z nową dziewczyną, tak dalej, coś tam, coś tam. I pamiętam, że mam taką wiadomość, jak Ci tak napisałam.
W sensie ten jakiś tam pierwszy.
Jakieś pierwsze, jakieś nagrywaliście, jakieś takie filmiki, to właśnie to ja Ci nawet napisałam, że fajnie, wydajesz się szczęśliwy, coś tam, coś tam.
Tak było, tak było. No dobrze.
Dobra, mam pytanie. Czy kiedyś miałeś taką sytuację, że na przykład planowałeś mi się oświadczyć, ale cię do tego zniechęciłam?
Nie.
Kurde. Nie, żartuję, oczywiście, żartuję.
<laughs> No nie wiem, czy to dobrze, czy nie w sumie. Ale no nie. No nie.
Mogę sama odpowiedzieć.
Dobra, musisz wrzucić jedną osobę z ekipy. Kto by to był i dlaczego?
Chciałam Ci zadać to pytanie, ale wydaje mi się, że to jest takie pytanie takie poniżej pasu. Nie ma takiej osoby, którą mogłabym wyrzucić z ekipy.
Czyli wybierasz.
No jasne, że tak. Nie ma takiej osoby, którą sobie wyobrażam, że biorę teraz i sobie ją wyrzucam z ekipy. Nie ma takiej osoby, więc...
Czyli Kara.
Kara, siódemka. Ostatnio w ogóle moja siódemka to była moja szczęśliwa liczba.
Ja przyniosę. O kurde!
Zobaczymy, czy teraz też. O, mam pytanie. Z iloma osobami spałeś? W sensie, tak przeżyłaś jakiś stosunek?
Z iloma osobami się kochałem? To potrzebuję chwili, żeby policzyć.
Dobra.
O kurczę pieczone. Poczekaj. Dziwnie się liczy, jak tak czuję na sobie wzrok. <laughs> Serio, mega dziwnie. Teraz ludzie tak sobie patrzą na mnie i sobie myślą, czy ma bardziej w głowie liczbę 200 czy 2?
Napiszcie czat, czy podoba Wam się ten streamek i czy mamy jeszcze powtarzać takie streamki, czy jest ciekawie, czy nie, czy Was nudzimy.
Czad. Ja, tak jak mówiłem ostatnio, ja nie byłem niegrzecznym chłopcem. Byłem przeciętnym, wręcz grzecznym. Ja na przykład pierwszy raz skosztowałem tej cudnej rzeczy, jaką jest miłość, w wieku 19 lat dopiero, więc to dosyć późno.
Tak.
To bardzo późno. I z moją wtedy właśnie pierwszą partnerką łóżkową to zrobiłem. Później była druga partnerka taka i tych partnerek było...
Jaki wstęp? Patrzcie, teraz on robi taki wstęp.
Uwaga. Kurde, żeby się nie pomylić teraz.
Tyn, tyn, tyn. No, dawaj.
Dobra. Ej, szczerze, dziwnie, ja odpowiem na to, tylko nie mogę skupić myśli, bo czuję na sobie taki wzrok, że dam radę się skupić. Dobra, zajmij czymś czat, ja muszę policzyć to, bo nie chcę źle odpowiedzieć.
Dajcie czat oczywiście znać, jakim zdaniem właśnie na przykład, to nie wiem, czy to jest pytanie odpowiednie.
Nie, ja sobie muszę muszę sobie to rozpisać.
Oczywiście nie wiem, czy to jest odpowiednie pytanie, jeżeli chodzi o takiego streama, aczkolwiek chciałabym z Wami też podyskutować, jakie jest Wasze zdanie na temat dobrego momentu na to, żeby właśnie pierwsza raz się z kimś kochać. Ja na przykład, jak Karol mówił, że miał 19 lat, ja na przykład miałam 18 i ja serio wierzyłam, że to zrobię z osobą, którą będę naprawdę kochać. I naprawdę tak się stało i to się też mega cieszę. I uważam, że fajnie jest to przeżyć w taki sposób, ale oczywiście też każdy robi jak tam sobie chce i woli. Dajcie znać, jaki Wy uważacie, że jest najlepszy wiek.
O.
<laughs> Ktoś napisał komentarz, Mrożon ma aż tyle, że liczy na kalkulatorze. <laughs> Zajebiste!
Nie, właśnie wcale nie.
Zajebiste! No dawaj chłopaczyna, bo już tyle odpowiadasz, że hej.
No poczekaj.
Mrożon pamięci w telefonie braknie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Albo 8. Ciężko stwierdzić.
Teraz ja sobie mogę tak obliczyć, o ilu wiem i czy się coś zwiększyło.
O wszystko. <laughs> I tak wiecie, pierwsza randka z Werą, nie? No, tam sobie gadamy i Wera się pyta, ja mówię tam, no, wiesz, miałem 4 dziewczyny i teraz na streamie 9. Nie no. No, chyba tak. Chyba jakoś tak. Więc to nie jest jakaś taka, wiecie, nie na ilość, trzeba na jakość.
No tak.
Proste.
Też jestem tego zdania. No dobra, teraz chyba ty wybierasz dla mnie pytanko.
Teraz ja mam już przygotowane. Okej. A, i na jedno odpowiedziałaś, bo jedno było właśnie, kiedy ty pierwszy raz się kochałaś.
Ej, wiesz chyba?
Czy nie odpowiedziałaś?
Odpowiedziałam, że jak miałam 18 lat.
No. Dobra, to inne mam. Jest taki magazyn, w którym są nagie kobiety i też często były tam celebrytki, które nie zawsze były nagie, czasem miały takie erotyczne sesje, ale nie nagie, tylko na przykład takie zasłaniane. Czy jest kwota pieniędzy, która przekonałaby cię do wystąpienia w takiej sesji? Może to może nie być naga, ale na przykład właśnie, że nie masz ubrania, ale jakaś zasłonięta jesteś, na przykład ręką tutaj, a tutaj jesteś bokiem na przykład.
Czy jest jakaś kwota pieniędzy, która by mnie do tego przekonała?
Tak. Tak.
Musiała być ona naprawdę bardzo duża, ze względu na to, że zawsze mówiłam, że No czekaj, dobra.
No na przykład 1 000 000 złotych.
Milion, tak? Za 1 000 000 złotych, czy bym to zrobiła?
Na przykład, no. Tak.
Na ten moment nie.
2 miliony.
No, chłopaczyny. <laughs> 2 miliony?
20 złotych Paysafe Card.
To wiesz co, 2 miliony to już bym w sumie mogła przemyśleć. No nie no, w sumie 2 miliony to już brzmi całkiem sensownie. No to 2 miliony to git, nie?
<laughs>
Nie no, ogólnie uważam, że przyjdzie taki czas, że odpowiem, że jasne, nie miałabym z tym problemu.
Dobra, to jest, bo jest sprawa, Wera.
No poczekaj, mogę odpowiedzieć, no.
Chcę założyć taką gazetę. <laughs> Nie, no dobra.
Dobra, dobra. Wiesz, bo jest coś takiego, że na przykład na ten moment nie chciała brać udziału w czymś takim, ze względu na to, że też moja siostra jest młodsza i wiadomo, że ja wam tutaj gadam jakieś rzeczy dla dorosłych i tak dalej, i tak dalej, no bo ona już śpi, aczkolwiek jednak nie chciałabym, żeby widziała mnie w takich okolicznościach, ale uważam, że na przykład jeżeli miałabym jakieś zarąbiste ciało, takie wiecie, że mocne, które chcę mieć bardzo za rok, w przyszłym roku na wakacjach będę mieć mega mocne, bo już wracam na treningi, nieważne, już dobra, dałam ten, ale jeżeli miałabym takie mega mocarne ciało i na przykład jeszcze przed ciążą albo na przykład po ciąży bym miała takie zarąbiste ciało, to wtedy bym chciała, bo to jest, wydaje mi się, że w każdym momencie życia kobiety przychodzi taki moment, w którym się bardziej otwiera na to, że to ciało jest po prostu rzeczą naturalną, że ta nagość jest rzeczą naturalną, ale teraz po prostu nie chciałabym tego pokazywać ze względu na to, że po prostu to nie jest ten moment.
No bo Wera, jest sprawa taka, że właśnie zamierzam otworzyć taki magazyn pewien i mamy budżet 2 miliony. <laughs> Nie no dobra.
O, mam.
No.
Czy miałeś kiedyś stosunek, czy uprawiałeś kiedyś stosunek w miejscu publicznym?
Tak.
Dobrze.
Nawet kilka razy, w kilku miejscach. Na przykład w kinie, na przykład na takiej górce.
Fantastycznie. Lecimy dalej.
Lecimy dalej.
<laughs> To teraz ty.
<laughs>